Let's go for a little trip. Dobry. I tak to sobie podróżujemy. Welcome to Poznań. To jest Poznań Główny, a tutaj mamy Centrum Targowe i Start Wings for Life. No kurde, powiem wam, że chyba biegiem do celu, tak? Chyba u ciebie na kanale widziałem, że oni mają to naprawdę, naprawdę dobrze zorganizowane. No i zajęło mi to całe czterdzieści sekund, żeby dotrzeć do tego miejsca. Tutaj będą te wszystkie fale startujące, jest meta. Coś od Adidasa, strefa chillu. Proszę bardzo, takie mini expo chyba. No i tak to wygląda w środku. Tu można sobie zdjęcia ze skrzydłami zrobić, jak widzę. I biuro zawodów, żeby odebrać pakiety. Ale zobaczcie, jaka kolejka do zrobienia zdjęcia ze skrzydłami. Dzień dobry. trzynaście cztery siedem trzy. Super, dziękuję bardzo. Dopiero teraz zauważyłem, piona.
Czołem?
Na ile dzisiaj? Znaczy...
Nie, tylko tak na chwileczkę. Ja to tylko mam wybiec na początku, pomachać, zrobić aferę.
A. Czyli do Małysza nie.
Nie, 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 dzisiaj nie.
Okej, okej. <laughs> Czas wygrać Red Bulla. Starczy? To może zero bym spróbował.
Tak, to proszę.
Dobra. Można było sobie wybrać ćwiczenie. I było do wyboru na biceps albo na martwy ciąg. Szanujmy się. No, tam się chyba coś dzieje, słuchajcie. I ja nie wiem, czy tam się nie dzieje to, co ja myślę. Czyli czy nie przyjechał pan Adam Małysz. W dwa tysiące pierwszym roku musiałbym być prezydentem, żeby sobie taką fotę strzelić. The man, the myth, the legend.
Słychać go tam na bicie, zaczynam balet, biegnę do przodu brat, no i nie martwię się wcale.
Poznań, miasto doznań. Łóżek dostałem na chyba trzy osoby, a to pokój jednoosobowy. Jestem już w hotelu, zameldowany, odebrałem pakiet, wszystko mam gotowe, zrobiłem może z sześć tysięcy kroków, gdzie normalnie przed taką Walencją robiłem po dwadzieścia parę tysięcy albo i trzydzieści. I jutro po prostu będziemy testować wszystko to, co przygotowałem. A zresztą jutro to opowiem wam już jutro.
Guten Morgen, że tak powiem. Kanały w telewizji były po niemiecku, także nawiązując. Powiem Wam, jaki jest w ogóle plan na ten bieg. Tak naprawdę jest to zebranie doświadczenia. To jest bieg, który ja zazwyczaj robię z ramienia też swojej firmy. Moim rekordem obecnym jest trzydzieści dwa kilometry z kawałkiem. Także wszystko powyżej trzydziestu dwóch kilometrów będzie fajne. Jeżeli uda mi się utrzymać założenie, które sobie tak jakby przyjąłem przed biegiem, że będzie to tempo około cztery trzydzieści na kilometr, to powinienem pobiec w granicach czterdziestu kilometrów. I gdybym zrobił ten przedział między trzydzieści pięć a czterdzieści kilometrów, no to byłoby super. Tylko że no dużo się pokomplikowało w ostatnich dwóch dniach. Mój młody jest obecnie chory i cała noc była na telefonach, rozmowy, gorączka, czy zbijać, jak zbijać. It's complicated. No i w każdym razie mam dzisiaj pociąg powrotny i ten pociąg powrotny mam ustawiony na godzinę siedemnastą czterdzieści. trzydzieści czterdzieści kilometrów od Poznania. To jest kawał drogi i trzeba zdążyć. Jeżeli nie zdążę, to potem będzie cały dzień kombinowania, jak te pociągi poprzesuwać, czy uda mi się wrócić jeszcze dzisiaj. Dlatego nie przedłużając, jest koło godziny ósmej rano, ja zacznę sobie zaraz robić śniadanie, porozciągam się i potem trochę wcześniej pójdę na start, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, całą tą atmosferę i sprawdzę sobie, który peron i który tor to jest odjazd mojego pociągu, bo może być nerwowo. Depozyt oddany, wziąłem jakąś folię chyba z półmaratonu. Jest zimno, jeszcze jest prawie ponad godzina do startu. Ja idę się chować, bo zimno.
Jest fantastycznie! Trzymamy za was kciuki! To będzie piękny dzień! Poznań! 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 La, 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 Poznań! Poznań!
Walcz po raz drugi, Brodnice, Wyszków, Świeżyce, Stargard, Szczecinek.
O man.
Kto jeszcze? Kogo jeszcze pozdrawiamy? Józefów, Warszawę.
Przepraszam. Uff, co tu się dzieje w ogóle? Matko, to jest... O tak. Ile ludzi trzeba będzie wyprzedzić. Drugi kilometr. Tętno sto pięćdziesiąt. Totalny chill. Ale ludzie, to ułańska fantazja. Wyprzedziłem chyba, nie wiem, kilkaset osób. Czwarty kilometr.
Pod górę był, ale tętno jest na razie stabilne i nawet jeszcze spada. cztery dwadzieścia pięć, cztery trzydzieści można tak trzymać. Eee, no i potem to się zobaczy. Mamy piąty kilometr.
dwadzieścia pięć?
cztery dwadzieścia cztery. dwadzieścia dwie minuty. Równiutko. Tu jest ciężko. Ściana wiatru praktycznie trzyma. Ósmy kilometr. Tętno trochę za wysokie, ale było sporo podbiegów. Bardzo dużo było podbiegów. Teraz podobno ma się wypłaszczać, także pod górę, pod wiatr. Teraz żelik. I lecimy dalej. Małysz już ruszył. Dziesiąty. Tętno trochę za wysokie. Trzeba troszeczkę zwolnić. Nie forsujemy dzisiaj. No i wybiegamy z Poznania. Trzynasty kilometr. Fajnie jest na razie. Spoko, aby tak nie wiało w mordy cały czas. Piętnasty kilometr. Wybijamy tu gdzieś za trzydzieści osiem. Tam widać z tyłu autobus. I takie autobusy będą nas zabierać z powrotem. Za kilometr wezmę sobie żela. Eee, mam jeszcze jedną kofeinę. Pewnie po półmaratonie. Wchodzi żel. Za trzy kilometry będzie znak Adama Małysza, bo on tyle podobno przebiegł w tym biegu. Wszystko zmieniło się diametralnie. Nie da się biec właśnie. Dzisiaj chyba na półmaratonie kończę. Potem opowiem wam dlaczego. Tempo już mocno spadło. Także na dwudziestym piątym kończę. Wodopój do autobusu i spadam. dwudziesty siódmy. Jesus. Ale masakra.
Dobra, kończymy. trzydzieści kilometrów. Uff, baby. Nie, nie, może wodę. A, dobra. Lecisz dalej, Piotrek? Lecisz jeszcze? Ja już kończę trzydziesty. Ja czekam jeszcze.
Ja tu, wiesz, stoję, kurde. Tak, mówi to. No i już niestety musiałem.
No i mamy trzydzieści kilometrów po cztery czterdzieści dwa. Zrobimy szybko foteczkę przy trzydziestym. Hop, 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 hop. Cyk. trzydziesty kilometr. Tak jest, jest Adam. Pomachał nawet.
I pozdrawiamy wszystkich tutaj na Wodopoju. Dziękujemy, że nam pomagacie, dziękujemy, że jesteście z nami.
No i tak się kończy Wings for Life. Teraz czekamy na autobus, oby zdążyć. Tak to wygląda teraz. Czekamy już piętnaście minut na autobus. Ludzie idą, deszcz zaczyna padać, zaczyna napierdalać. Dzięki.
Martyna przebiegła pięćdziesiąt siedem.
Nastroje podczas odbioru medali. Tak, zapraszamy, oczywiście zapraszamy. Tutaj będą
No i tu kończy się przygoda z Wings for Life. Jedna z bardziej hardkorowych przygód, jaka mnie chyba ostatnio spotkała. Chciałem wam tutaj opowiedzieć o tej kumulacji pecha w ostatnich dniach, które spowodowały to, że olałem ten bieg i w zasadzie nie zależało mi już kompletnie na wyniku i tak łatwo było mi się poddać. Jak pewnie wiecie, biegi długie biega się głową. Jak nie ma głowy, to nie ma biegania. Po prostu nie da się biegać biegów długich bez głowy. I u mnie właśnie tak było. Nie była to kwestia żywienia, nie była to kwestia wydolnościowa. Tutaj macie wykres tętna na tym biegu i jak łatwo zauważyć, ja nawet nie dotknąłem stu osiemdziesięciu B P M-ów, gdzie półmaraton warszawski przebiegłem na ponad sto osiemdziesiąt B P M-ów średnim. A tutaj odpuściłem ten bieg i świadomie się poddałem. Same założenia czasowe, zanim pojechałem do Poznania, no były dosyć proste. Mam biec po cztery trzydzieści, cztery dwadzieścia pięć max przez jak najdłużej mogę. Około trzydziestu, trzydziestu pięciu kilometrów. Nie wiem, ile wyjdzie. Natomiast wydawało mi się to bardzo łatwe ze względu na trening, który zrobiłem dwa tygodnie temu. I tutaj pobiegłem po cztery dwadzieścia sześć ze średnim tętnem sto sześćdziesiąt jeden B P M-ów, więc myślałem, że te trzydzieści kilometrów na zawodach, no to to jest naprawdę Kwestia formalności. No oczywiście warunki były trudniejsze i tutaj nie ma co porównywać jednej trasy do drugiej. Tutaj na początku były trochę górek, ale tak naprawdę problemem był wiatr, który wiał w zasadzie przez większość czasu w twarz. No to może żywienie. Dbałem o to naprawdę bardzo. Byłem cały czas najedzony, non-stop się nawadniałem, miałem żele przygotowane, miałem je brać co czterdzieści minut na trasie i tak robiłem. Także żywienie było git. Co zatem nie zagrało? No odpowiedź może być tylko jedna. Bania, mental, stres i brak regeneracji. Macie jeszcze pięć minut, bo teraz opowiem wam właśnie, ile pechowych rzeczy się na to złożyło. Cztery dni przed biegiem, w środę, na treningu ugryzł mnie pies. Niby nic, małe zadrapanie, ale bardzo dużo problemów. Musiałem się zaszczepić na tężca, na wściekliznę. Oprócz tego musiałem przyjąć antybiotyk. Może antybiotyk mnie osłabił? Tego nie wiem. Idziemy do piątku. Mój sąsiad obchodził czterdzieste urodziny. Zatem do drugiej w nocy mogliśmy słyszeć Przeżyj to sam
Przeżyj to sam.
i inne szlagiery, które nie pozwoliły zbytnio spać. Ale już też w ten piątek mój młody zaczął skarżyć się na ból brzucha. Wstawanie do młodego, impreza za płotem spowodowała, że spałem jakieś może trzy cztery godziny z piątku na sobotę. A rano młody wprawdzie poczuł się lepiej. Zaczęliśmy dyskutować z żoną, czy jechać, czy nie jechać. Gdyby to był bieg pewnie na jakieś dziesięć kilometrów gdzieś randomowy, który się powtarza często i tak dalej, to bym w ogóle to olał i nawet bym nie podchodził do tego, bo czułem się słabo. Ale jako że to był Wings for Life, jako że to był bieg flagowy w Poznaniu, na który dostałem się po raz pierwszy od trzech lat, miałem wszystko już wykupione i zapytałem się żony, czy no, jest sens, żebym jechał. Ona powiedziała, że może nic mu nie będzie, będzie git i tak dalej, nie? No to dobra, jedziemy. Pięć godzin w pociągu, nie było tragedii, ale zaczęły spływać informacje około osiemnastej, dziewiętnastej, że młody dostaje gorączki, że zaczynają zbijać, że kombinują, co tu zrobić, może na izbę przyjęć. Ja już zaczynam się denerwować. Zacząłem myśleć, żeby w ogóle w ten sam dzień jeszcze wracać. Także moja druga noc przed samym startem wyglądała bardzo podobnie i z tego stresu nie mogłem zasnąć, duszno w hotelu, trzy godziny może przespałem, także łącznie przez te dwie noce spałem jakieś siedem godzin. Zajebiście. Moja żona wykończona, praktycznie nie spała nic, więc ja nie mogłem jej tak zostawić, a pociąg był o siedemnastej czterdzieści i musiałem zdążyć na ten pociąg, także doszła nam jeszcze presja czasu. Zacząłem pytać organizatora i ludzi na Facebooku, ile tak naprawdę trwa taki powrót z trzydziestego piątego, czterdziestego kilometra. Okazało się, że jedni odpisują, że godzinę, jeden mówił, że półtorej godziny, więc szybka kalkulacja w głowie i powiedziałem, no nie, czterdzieści kilometrów to ja na pewno nie będę biegł. Myślałem, że skończę na trzydziestym piątym, może trzydziestym, bo dałoby to dodatkowe trzydzieści czterdzieści minut na powrót i wtedy już no, raczej bym zdążył. No i teraz y, chyba robi wam się w głowie jasno, że wracając do biegu na tym dwudziestym pierwszym kilometrze, kiedy pojawiła się pierwsza trudność, kiedy dostałem tym wiatrem w twarz, gdzie wydolnościowo było jeszcze Taki zapas. Powiedziałem sobie, że mi się tego biegu po prostu już nie chce biec. Ja chcę już wracać. I gdyby nie fakt, że rzeczywiście ten mały, żeby tam jeszcze jechał pół godziny, to ja bym to zakończył na półmaratonie. Dlatego też nie zużyłem dodatkowych moich supermocy. Miałem w zanadrzu dodatkową kofeinę. Miałem słuchawki z moją ulubioną muzą nastawioną, żeby na przykład walczyć tam po trzydziestym kilometrze. No i resztę widzieliście na filmie. Na teren targów udało mi się wrócić o godzinie siedemnastej zero pięć. Gdybym pobiegł pięć kilometrów więcej, nie wiem, czy bym zdążył. Pozwoliło mi to na dojście na dworzec na czas, ale znowu był problem z pociągiem i dobra wola konduktora, ponieważ mój pociąg był opóźniony o ponad godzinę i gdybym do niego nie wsiadł, to nie mógłbym się potem przesiąść na pociąg w Warszawie. Poprosiłem konduktora, który pozwolił mi jechać na podłodze do domu, żebym mógł zdążyć na ten pociąg. No i na koniec dwa słowa jeszcze o samym biegu, pomijając moje perypetie. To jest naprawdę fajna impreza i co roku ją biegam. Bardzo polecam bieg z aplikacją, bo jest świetny. Jeżeli nie możecie zdobyć flagowego biegu, to weźcie, umówcie się na jakiś event w swoim mieście i naprawdę to się fajnie biega, słyszy się te wszystkie komunikaty, Małysz jest tutaj, Małysz jest tam, ucieka się przed tym. To jest fajne. Bieg flagowy oczywiście to jest skala, to jest impreza, to jest fun, to jest piknik. Warto przyjechać na dłużej. Można spotkać właśnie gwiazdy, można spotkać celebrytów, można spotkać ludzi filmu, muzyki, sportu w jednym miejscu, można porobić sobie fotki, pogadać. Oprócz tych wszystkich sławnych ludzi też bardzo pozdrawiam osoby, które spotkałem. Mówicie, że oglądacie kanał. Dzięki wielkie za zbicie piąteczki. Właśnie po to nagrywam takie obszerne relacje z informacjami, co się tak naprawdę wydarzyło, bo wiem, że bardzo dużo ludzi to ogląda i chciałaby to wiedzieć. Tyle, myślę, ode mnie. Młody ma się już dobrze, jest przetyrany, oczywiście nie ma już gorączki, ale tam jeszcze go trzyma. Ja y, jestem zmęczony bardzo mocno, ponieważ ta noc też nie była najlepsza. Wróciłem po dwunastej, miałem godzinę opóźnienia w pociągu, także no łącznie w tych trzech nocach ja spałem chyba z piętnaście godzin. Muszę odpocząć, muszę odespać. Mięśniowo, wydolnościowo czuję się świetnie, tylko po prostu muszę pójść spać. Miało być inaczej, ale jesteśmy tylko amatorami. Family first zawsze. To jest tylko hobby. Biegów będzie mnóstwo już niedługo, bo za trzy tygodnie dziesięć kilometrów w Łodzi. Tam spróbuję swoich sił i to będzie chyba ostatni start tego sezonu. Także do zobaczenia gdzieś na trasie i widzimy się.